Hej, hej, witajcie w nieco innym materiale niż zwykle. Otóż w odpowiedzi na wasze liczne pytania odnośnie sprzętów, na których gram i nagrywam, uznałem, że nagram osobny film. I oto przed wami materiał prezentujący mój gaming room, a może po prostu stanowisko pracy na YouTubie. Po wielu miesiącach dokupywania kolejnego sprzętu w końcu mogę uznać, że mam wszystko, co jest mi potrzebne, zarówno do grania w najnowsze tytuły, a także do montażu filmów na YouTubie. Oczywiście jako techmaniak wszelkiego sprzętu mógłbym co chwilę coś wymieniać i dokupywać, ale przez najbliższe lata nie zamierzam tego robić i postaram się wyeksploatować ten sprzęt w 200%. No ale dobra, przejdźmy do szczegółów. Na co dzień głównie gram na PC, ale jest też wiele tytułów, które ogrywam na Xbox One. W moim przypadku jest to ta wersja 500 giga, której powoli zaczyna brakować miejsca na dysku. W moim odczuciu Xbox to ta lepsza konsola i nie mam nic do PlayStation 4, ale po prostu lepiej gra mi się na padzie od Microsoftu. A poza tym Xbox Live Gold przekonuje mnie tytułami, które pojawiają się co miesiąc. Oczywiście trafiają się gnioty, ale również pojawiają się prawdziwe perły, takie jak Sunset Overdrive czy Outlast, tytuły, które zresztą mogliście oglądać na moim kanale. Idąc dalej, na biurku widzicie klawiaturę od Razera, a dokładnie model deathstalker Chroma. Wiem, wiem, membranówka, ale jedna z najlepszych w swojej klasie. Miałem do wyboru mechanika, ale ostatecznie wybrałem tą ze względu na płaskie klawisze oraz fakt tego, że głównie gram i pracuję w nocy. Co do samej klawiatury, to posiada podświetlenie RGB i kilka trybów świecenia, anti-ghosting 10 klawiszy oraz tryb gaming. Korzystanie z niej jest naprawdę komfortowe zarówno w graniu, jak i w pisaniu. Dzięki wbudowanej podpórce pod nadgarstki można zapomnieć o jakimkolwiek bólu po paru godzinach używania. Co do myszki, to tutaj pozostaję wierny Logitechowi, który stworzył prawdziwego potwora. Tak, jest to Logitech Hyperion Fury albo po prostu model G402. Jak dla mnie jedna z najlepszych myszy na świecie. Choć mamy do wyboru DPI od 240 do 4000, to i tak odczucia w grze są nieziemskie. Poza tym jak dla mnie ogromnym plusem tej myszy jest 8 programowalnych przycisków, które po prostu leżą tam, gdzie powinny i korzystanie z nich jest czystą przyjemnością. No i oczywiście podświetlenie. Trzeba przyznać, że świetnie prezentuje się na biurku. Niestety jest jeden minus, ale moim zdaniem z każdą myszką przewodową, a dokładnie zaczepiający się przewód. Dlatego zainwestowałem parę złotych w bungee do myszki. I w moim przypadku wydałem 25 zł, a pozbyłem się uciążliwego problemu z kablem. I muszę przyznać, że teraz granie jest o wiele przyjemniejsze. Idąc dalej mamy audio, a przede wszystkim słuchawki, bo w nich spędzam najwięcej czasu grając, pracując czy po prostu słuchając muzyki i oglądając filmy. W tym przypadku jest to headset od Logitecha, dokładnie model G430. I tak samo jak w przypadku myszki, tak i tutaj uważam, że są to jedne z najlepszych słuchawek oczywiście w tym przedziale cenowym. Słuchawki posiadają bardzo wygodne materiałowe nauszniki, które można zdjąć i wyprać. Fajnie, bo uszy mieszczą się wewnątrz i nic nie gniecie naszej głowy. Sam kabel jest w oplocie, więc nigdy się też nie plączę, a dodatkowo jest tutaj zewnętrzna karta dźwiękowa, dzięki której mogę cieszyć się dźwiękiem przestrzennym.
Jeśli chodzi o dźwięk, to muszę przyznać, że jest bardzo czysty, basy są zrównoważone, a tony wysokie i niskie posiadają bardzo miłą charakterystykę. Jednak gdy nie używam słuchawek, to spoczywają na całkiem ładnym i praktycznym stojaku, bo zanim go kupiłem, to zazwyczaj walały się gdzieś po całym biurku i tylko przeszkadzały w codziennym użytku. Jeśli chodzi o zewnętrzne audio, to korzystam z głośników Logitecha Z506, czyli zestaw 5.1, który daje całkiem przyzwoity dźwięk, choć w moim przypadku używany głównie do słuchania muzyki i oglądania filmów. Jeśli chodzi o mikrofon, no to oczywiście jest to już wszystkim znany z moich gameplay Blue Yeti. Mikrofon, do którego nie miałem żadnych wątpliwości przed zakupem, a tym bardziej po. Kupiłem go z drugiej ręki, jest to ta wersja pod USB, jednak dla mnie zupełnie wystarczająca. Rejestruje głos naprawdę świetnie, korzystam z niego codziennie i nigdy mnie nie zawiódł. Dlatego jeśli mógłbym Wam polecić bardzo dobry mikrofon, to z czystym sumieniem wybrałbym właśnie ten. Oczywiście do mikrofonu wykorzystuję popfiltr, chyba jeden z najtańszych dostępnych na eBayu. Jedynie dokonałem tutaj małej kustomizacji w postaci pomalowania go na biało. Cały zestaw, czyli mikrofon i popfiltr, umieszczony jest na statywie Neewera. Wiem, wiem, wiele osób poleca Rode'a, bo jest dużo lepszy jakościowo. Jednak w moim przypadku w zupełności wystarcza mi ten. Działa bardzo dobrze i nic się nie wygina, nic nie łamie, więc po co ma przepłacać? Często pytacie, czym zgrywam obraz. Otóż od samego początku używam AverMedia Portable. Moim zdaniem bardzo dobry wybór dla osób, które chcą zacząć swoją przygodę w tworzeniu gameplay. Możecie ją sobie zabrać dosłownie wszędzie tam, gdzie chcecie. Nieważne czy do kolegi, na targi, gdziekolwiek. Jest mała i choć upłynęło już parę lat od jej premiery, to nadal prezentuje się i działa naprawdę dobrze. Natomiast w odpowiedzi na pytanie, jak nagrywam zarówno z konsoli PC-ta, nie przepinając kabli do AverMedii, otóż korzystam z najprostszego splittera HDMI. Kupiłem go na eBayu za parę funtów i choć nie grzeszy jakością wykonania, to sprawdza się świetnie. Wystarczy, że wcisnę jeden przycisk i mam przełączone wideo pomiędzy konsolą a PC-tem. Monitor, który posiadam, to AOC i2367FH, 23-calowy monitor IPS Full HD, monitor, który charakteryzuje się bardzo jasną matrycą, rewelacyjnymi kątami widzenia oraz nasyceniem barw. Jedyne, co można stanowić problem, to jego rozmiar, bo w czasach monitorów o przekątnej 29 cali w 4K mój monitor jest raczej małym brzdącem. Jednakże, póki co jestem zwolennikiem rozdziałki 1080p, więc możliwości tego monitora wystarczają mi w zupełności. Jeśli chodzi o rejestrowanie mojej facjaty w gameplayach czy jakichkolwiek materiałach z green screenem, to korzystam z kamerki Logitech C920, która daje naprawdę niezłą jakość wideo. Mam nadzieję, że wkrótce przyda mi się również w streamach, które mam w planach. Jako dodatkowe kamerki do różnych ujęć, czy też filmów z serii Co o tym myślę lub komputer w kwocie używam GoPro Hero Black 4 i Canona G7X Mark II, którym właśnie kręcę ten film. No i przeszliśmy do najważniejszego punktu w pokoju, a dokładnie do komputera. A w skrócie to procesor Intel i7 6700K podkręcony do 4,6 GHz, chłodzenie CPU Cooler Master Hyper 212X, płyta główna od MSI M5 Gaming z chipsetem Z170A, pamięć RAM od Corsaira Vengeance LPX 16 GB DDR4 o taktowaniu 2400 MHz. Grafika to oczywiście GeForce GTX 970 Gaming 4 GB od MSI. W moim komputerze są dwa dyski. Pierwszy z nich to SSD SanDisk Ultra 2 plus 240 GB, a drugi to Western Digital Caviar Blue 1 TB.
Zasilacz to Corsair cx750w, a obudowa od Deepcool Tesseract White. Jeśli chodzi o wydajność sprzętową, to w takich tytułach jak Battlefield, GTA 5, Wiedźmin 3 czy nawet Rainbow Six Siege możemy grać na ustawieniach ultra bez spadków poniżej 60 klatek na sekundę. I choć wiem, jest tutaj tylko GTX 970, to na dzień dzisiejszy jest mi w zupełności wystarczającym, zarówno do gier, jak i obróbki wideo. I to by było wszystko na temat sprzętu, na którym gram i pracuję. Jeśli interesuje Was oprogramowanie, jakie wykorzystuję przy wszystkich tych procesach związanych z obróbką wideo i dźwięku do montażu filmów, to chętnie zrobię o tym osobny materiał. A tymczasem żegnam się z Wami, dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia wkrótce.